Zatrzymaj się na chwilę, na 30 sekund, ponieważ to może zmienić sposób, w jaki postrzegasz swoje życie. Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że czegoś brakuje w tym, czego nauczyłeś się o życiu, śmierci i o tym, kim naprawdę jesteś? Jakby ktoś wymazał stronę z księgi twojej duszy. Okazuje się, że miałeś rację. 12 wieków temu powstał rękopis ujawniający najpilniej strzeżony sekret ludzkości, który celowo został wymazany z historii. Nie przez przypadek, ale dlatego, że daje ci moc, której wielu nie chce, żebyś posiadał. Wiedzę o tym, co twoja dusza naprawdę robiła, zanim się urodziłeś. A dzisiaj ten sekret powraca. Księga, o której niewielu się odważa mówić, szczegółowo opisuje święte etapy, przez które przechodzi dusza przed wcieleniem. CEX anime w łacinie to starożytny rękopis napisany ponad 1200 lat temu przez tajny zakon mistyków. Mówi się, że zawiera mapy podróży duszy przed, w trakcie i po życiu, odkrywając sekrety, które religie i władze ukrywały, by mieć kontrolę nad ludźmi. Każdy etap odsłania fragment tego, kim jesteś i co zostało zaprogramowane, abyś zapomniał. Wyobraź sobie, że wiesz dokładnie, dlaczego urodziłeś się w tej rodzinie, w tym ciele, w tym właśnie czasie. Wyobraź sobie, że rozumiesz swoje największe wyzwania i najgłębsze bóle jako część znacznie większego planu. Planu, który wybrałeś przed wstąpieniem na ten świat. Nie mówimy tu o luźnych teoriach czy współczesnych filozofiach. Mówimy o starożytnej mapie duszy, strzeżonej przez wieki i przekazywanej tylko nielicznym wtajemniczonym, ukrytej przed światem. Jeśli zdobędziesz tę wiedzę, twoje życie już nigdy nie będzie takie samo, zrozumiesz, że nic nie dzieje się przypadkowo. Każda osoba, która pojawia się na twojej drodze, ma swój powód. Każda przeszkoda jest kamieniem milowym ku czemuś większemu. Co najważniejsze, uświadomisz sobie, że we wszechświecie nie ma ofiar. To ty jesteś i zawsze byłeś architektem swojej podróży. Uznanie tego faktu to pierwszy krok, by wyjść z poczucia bezsilności, winy i strachu oraz przejąć kontrolę nad swoim życiem. Ile razy spojrzałeś na swoje życie i pomyślałeś, dlaczego tu jestem? Jaki jest sens tego wszystkiego? Większość z nas przeżywa życie, jakby była pasażerem pędzącego pociągu. Wydarzenia się dzieją, ludzie przychodzą i odchodzą. Wyzwania pojawiają się w dwafie, a wszystko wydaje się wymykać spod naszej kontroli. To poczucie pustki i braku kierunku nie jest przypadkowe. To efekt zapomnienia, kim naprawdę jesteśmy i po co tu przyszliśmy. Ale co by się stało, gdybym ci powiedział, że zanim się urodziłeś, dokładnie znałeś powód każdego kroku, który zamierzałeś podjąć?
Zgodnie z zakazaną księgą, przed wcieleniem twoja dusza przechodzi głęboki proces przygotowania. Jako wolna świadomość wybrałeś swoich rodziców, swoje ciało, wyzwania, przed którymi staniesz oraz misje, które będziesz realizować. Wszystko to zostało postanowione w stanie całkowitej klarowności i mądrości, bez lęku, bez wątpliwości. Twoja dusza wiedziała, że każde doświadczenie, nawet te najbardziej bolesne, będzie nieodłączną częścią twojej ewolucji. Tak jak złoto oczyszcza się w ogniu, twoja dusza wiedziała, że tylko poprzez doświadczenie może rozszerzyć swoje światło. Byłeś prowadzony przez istoty światła, mistrzów, duchowych przewodników, kochające świadomości, którzy pomogli ci zaprojektować idealne życie dla twojego rozwoju. Kiedy zrozumiesz, że nic nie dzieje się przypadkowo, twoje spojrzenie na życie zmienia się diametralnie. Ból przestaje być karą, staje się lekcją. Straty to nie kary, to szanse, by zrobić miejsce na coś większego. Trudności przestają być ciężarem, stają się kluczami do kolejnego etapu twojej podróży. Ta świadomość przemienia cierpienie w siłę, zamienia lęk w mądrość, a wątpliwości w wiarę. Więc teraz zamknij na chwilę oczy i zapytaj siebie, czy odpowiedź rezonuje w tobie jak starożytne szeptanie. Jeśli tak, jesteś gotowy, by przypomnieć sobie podróż swojej duszy. Teraz poznajmy 7 świętych etapów, przez które przechodzi twoja dusza przed narodzinami. Według anime CEX przed wcieleniem twoja dusza przechodzi przez 7 świętych etapów. Te etapy są jak zaplecze istnienia, gdzie odbywa się całe przygotowanie. Każdy etap ma swój cel. Każdy kształtuje to, kim jesteś. Odnalezienie się w tym procesie jest jak odzyskanie mapy. Mapy, która została ci zabrana w chwili narodzin. Etap pierwszy. Wołanie uniwersalnej świadomości. Wiele osób przechodzi przez życie z cichym, niemal niezauważalnym uczuciem, pragnieniem czegoś, czego nie potrafimy wyjaśnić. Poczuciem, że czegoś brak, nawet gdy na zewnątrz wszystko wydaje się dobrze. To odczucie nie jest wyobrażeniem. To echo pierwszego etapu podróży duszy, wołanie uniwersalnej świadomości. Według anime CEX wszystko zaczyna się, gdy uniwersalna świadomość, bijące serce całego istnienia, wysyła wezwanie. To wezwanie nie jest rozkazem ani przymusem. To kochające zaproszenie, cicha melodia, która przekracza wymiary i dociera do twojej duszy, gdziekolwiek się znajduje. Kiedy twoja dusza słyszy to wezwanie, przypomina sobie. Nadszedł czas, by znów ewoluować. Czas na nowe doświadczenie. Czas, aby powrócić do świętej gry fizycznego istnienia. W tym momencie, jako wolna dusza, masz najwyższy wybór, aby przyjąć lub odrzucić to wezwanie.
A uwierz mi, jeśli teraz to słyszysz, to dlatego, że gdzieś dawno temu zaakceptowałeś je. Wybrałeś powrót, wybrałeś życie. Wybrałeś odczuwać, kochać, rozwijać się, popełniać błędy i zaczynać od nowa. Pojawia się w chwilach ciszy, w blasku oczu dziecka, w pięknie zachodu słońca, który wywołuje łzy bez wyraźnej przyczyny. W tej niepewności, która każe ci szukać odpowiedzi, których społeczeństwo nigdy nie dostarczyło, uznanie wezwania to uznanie, że nie jesteś tylko ciałem. To przyjęcie, że twoje istnienie ma znacznie większy cel niż tylko praca, płacenie rachunków i poddawanie się nurtowi życia. Kiedy zaczynasz świadomie wsłuchiwać się w to wezwanie, twoje życie się zmienia. Zaczynasz poszukiwać głębszego sensu w swoich wyborach. Czujesz potrzebę dostosowania się do prawdy swojej duszy. Zaczynasz sobie przypominać, nawet jeśli jeszcze nie wiesz jak. Jeśli to wezwanie teraz w tobie rezonuje, wiedz, że jesteś gotów, by sobie przypomnieć to, co zapomniałeś. Etap drugi. Czy nosisz w sobie poczucie winy i żalu, które zdają się cię powstrzymywać? Ile razy złapałeś się na myśleniu: gdybym tylko postąpił inaczej? Większość z nas żyje uwięziona w tych niewidzialnych łańcuchach, żalach z przeszłości, poczuciu winy, które nas paraliżuje i błędach, których wydaje się nie dać wybaczyć. A jednak głęboko w sobie wiemy, że wszystko to jest częścią czegoś większego. Ale co jeśli powiem ci, że jeszcze przed narodzinami twoja dusza już wszystko to przemyślała podczas jednego głębokiego doświadczenia świadomości? Według CEX Animi drugi etap podróży duszy to przegląd życia. Zanim zanurkujesz w nowe ciało, twoja dusza jest zapraszana do ponownego odwiedzenia wszystkiego, czego doświadczyła w swoich poprzednich istnieniach. Ten przegląd różni się od jakiejkolwiek ludzkiej oceny. Nie ma karzącego Boga wskazującego palcem, nie ma wstydu ani potępienia, jest tylko świadomość i miłość. Na własnej skórze odczuwasz każdy czyn, który popełniłeś i jego wpływ na innych. Jeśli zraniłeś kogoś, odczuwasz ból tej osoby. Jeśli kogoś uzdrowiłeś, czujesz radość tej osoby. Jeśli kogoś zainspirowałeś, czujesz, jak jego dusza się rozwija. Przegląd życia to wspaniała lekcja empatii i kosmicznej odpowiedzialności nie po to, by cię ukarać, ale aby nauczyć, tak byś mógł rosnąć i ewoluować. Świadomość, że twoja dusza już całkowicie przeanalizowała twoje działania, zupełnie zmienia sposób, w jaki radzisz sobie z błędami i żalem. Rozumiesz, że błędy to nie koniec świata, to narzędzia do nauki. Wina to więzienie, świadomość to wolność. Przebaczenie nie jest przysługą dla innych, to dar dla twojej własnej duszy. Z tej perspektywy możesz zacząć żyć z większą lekkością.
współczucia i większą odpowiedzialnością. A piękne jest to, że w każdej chwili możesz zmienić wpływ, jaki wywierasz. Wyobraź sobie, że możesz teraz wykonać swój przegląd życia, mając jeszcze czas, aby zmienić to, co trzeba zmienić. Zamknij oczy i zapytaj siebie, jeśli miałbym dzisiaj przeglądać swoje życie, co chciałbym zmienić? Jaki ślad chcę zostawić w wieczności mojej duszy? Ta świadomość to prawdziwy dar. Etap trzeci. Rada dusz. Ale co jeśli powiem ci, że nigdy nie byłeś sam? Jest niewidzialna, kochająca i mądra siła, która prowadzi cię od dawna, zanim się urodziłeś. W trzecim etapie podróży duszy, opisanym w anime CEX, spotykasz tych, którzy kroczyli u twego boku jeszcze przed twoim pierwszym oddechem. Rada dusz. Po przeglądzie życia twoja dusza jest prowadzona do świętego miejsca, na płaszczyznę czystego światła i świadomości, gdzie spotyka się z Radą Dusz. Wyobraź sobie cichą salę wibrującą miłością. Istoty światła, starożytne, pełne współczucia, niezwykle mądre. Gromadzą się wokół ciebie, znają cię lepiej niż znasz siebie samego. Pamiętają wszystkie twoje podróże, twoje zmagania, twoje zwycięstwa. Te istoty nie oceniają, przyjmują. I razem analizujecie lekcje, które wasza dusza wciąż pragnie poznać, rany, które nadal potrzebują uzdrowienia oraz umiejętności, które chcecie rozwijać. To właśnie na tej radzie kształtuje się plan na wasze kolejne życie. Dyskutujecie, z jakimi wyzwaniami się zmierzycie, jakie dusze spotkacie po drodze, czy to sojuszników, nauczycieli, a może nawet przeciwników. Jaką wspaniałą misję wasza dusza będzie realizować. I tak aktywnie uczestniczycie w tworzeniu tego planu. Nic nie jest narzucane. Wybieracie świadomie, wiedząc, że zawsze towarzyszy wam kochający duchowy zespół. Całkowicie odmienia wasze postrzeganie życia. Zaczynacie rozumieć, że silne intuicje to nie tylko odczucia, to sygnały przesyłane przez tę radę. Ważne sny, przypadkowe spotkania, a nawet trudne doświadczenia mogą być częścią zaplanowanego z miłością planu i nie tylko. Rozumiecie, że możecie połączyć się z Radą Dusz także teraz, poprzez medytację, szczerą modlitwę i ciszę. Możecie znów usłyszeć te pradawne głosy. Możecie prosić o jasność, siłę i wskazówki. Etap czwarty. Wybór celów życiowych. Dni mijają podobnie jak zwykle sny, wydają się odległe, a uczucie, że urodziliście się do czegoś większego, pozostaje, choć wciąż nie odkryliście, czym to dokładnie jest. To poczucie pustki nie jest przypadkowe. To znak, że wasza dusza ciągle pamięta misję, którą wybrała, ale wy zapomnieliście o niej, przekraczając zasłonę fizycznej egzystencji.
Po przeanalizowaniu poprzednich żyć i zaplanowaniu kolejnych kroków z radą dusz nadchodzi najświętszy moment ze wszystkich – wybór celu waszego życia. Według anime CEX dusza nie wciela się bez konkretnej misji. Wybiera z jasnością i miłością, jaka lekcja, przemiana i wpływ będą jej towarzyszyć w tym życiu. Cel ten może objawiać się na różne sposoby. Uzdrawianiem relacji z przeszłych żywotów, rozwijaniem współczucia lub odwagi, inspirowaniem i budzeniem innych dusz lub wnoszeniem nowych talentów i mądrości do świata. Każdy cel jest unikalny, każda misja jest niezastąpiona i co najważniejsze, wasza dusza nigdy nie wybiera celu niemożliwego do osiągnięcia. Urodziliście się z wszystkimi zasobami potrzebnymi, by spełnić to, co wybraliście. Kluczem do przypomnienia sobie swojego celu jest zwrócenie uwagi na to, co głęboko porusza waszą duszę. Zadaj sobie pytanie, jakie sytuacje budzą we mnie pasję i energię? Jakie problemy na świecie chciałbym rozwiązać? Co robiłbym z radością, nawet gdybym nic za to nie otrzymał? Twoje przeznaczenie kryje się właśnie w tych prostych odpowiedziach. Nie leży na zewnątrz, czekając na odkrycie jak zagubiony skarb. Już pulsuje w twoim sercu, niczym delikatny płomyk, który tylko czeka, by go podsycić. Co więcej, powtarzające się wyzwania w twoim życiu są cennymi wskazówkami. Największe cierpienia noszą w sobie zalążki twojego przeznaczenia. To, co najbardziej cię zraniło w przeszłości, może być właśnie tym, co przyjąłeś, by uzdrowić zarówno w sobie, jak i w innych. Etap piąty. Wybór ciała i rodziny. Wiele osób uważa, że narodziny to przypadkowa loteria, że po prostu pojawiasz się w dowolnej rodzinie, w dowolnym ciele i miejscu. Jednak anime CEX odsłania zupełnie inny, głębszy obraz. To ty wybrałeś wszystko przed wcieleniem. Twoja dusza w pełni świadoma mogła wizualizować różne możliwości ciał, linii rodzinnych, środowisk społecznych i historycznych. Spośród tych opcji wybrałeś tę, która najlepiej pasowała do twojego życiowego celu. Wiem, że ta myśl może być trudna do przyjęcia, zwłaszcza gdy patrzysz na życie pełne bólu, porzucenia, ubóstwa i przemocy. Można pomyśleć, że to absurd, aby ktoś wybrał doświadczenie wszystkiego tego, ale twoja dusza nie myśli jak ludzkiego. Postrzega każdą trudność jako narzędzie, każdą bliznę jako katalizator przebudzenia. Nie wybiera najłatwiejszej drogi, lecz tę, która jest najpotężniejsza dla jej rozwoju. Nie wybrałeś swoich rodziców ze względu na zewnętrzne aspekty. Wybrałeś ich dla niewidzialnych lekcji, które od nich otrzymasz. Być może po to, by nauczyć się przebaczenia. By przerwać powtarzające się od pokoleń cykle bólu. Albo by się wzmocnić przez przezwyciężanie trudności. To samo dotyczy twojego ciała. Wybrałeś cechy fizyczne, predyspozycje genetyczne, ograniczenia i ułatwienia, ponieważ pasowały idealnie do wyzwań oraz osiągnięć, które postanowiłeś przeżyć.
Nic, absolutnie nic, nie było przypadkowe. Gdy to pojmiesz, zaczniesz patrzeć na swoją osobistą historię z innej perspektywy. Ból przestaje być niesprawiedliwością, staje się sensem. Resentyment wobec rodziców lub otoczenia, w którym się urodziłeś, może rozpuścić się w zrozumieniu. Zdajecie sobie sprawę, że dusze, które najbardziej was wyzwały na ziemi, to często te, które kochały was najbardziej na płaszczyźnie duchowej, te, które zgodziły się pełnić trudne role dla waszego rozwoju. I to właśnie tutaj odbywa się przemiana. Gdy honorujecie wybory swojej duszy, odblokowujecie prawdziwą moc w sobie. Zamiast czuć się ofiarą okoliczności, rozpoznajecie siebie jako wolną istotę, która przyjęła najodważniejszą misję ze wszystkich – żyć i rozwijać się poprzez ludzkie doświadczenie. Etap szósty. Zasłona zapomnienia. Po wybraniu swojej misji, ciała i rodziny nadchodzi najbardziej delikatny moment podróży duszy – przekroczenie zasłony zapomnienia. Na płaszczyźnie duchowej wasza dusza wie wszystko, pamięta wszystkie swoje życia, rozumie cel każdego istnienia i czuje jedność z całością. Ale aby ludzkie doświadczenie było prawdziwe, intensywne i transformujące, konieczne jest zapomnienie. Musi się narodzić bez wspomnień, jak czysta karta. Anime CEX opisuje ten moment jako ciche przekroczenie portal promiennej mgły, przez który przechodząc, wasza dusza zostawia za sobą całą świadomość wiecznych prawd. Nie jako kara, nie jako przekleństwo, ale z wyboru. Wyobraźcie sobie, że próbujecie grać w grę, w której już znacie wszystkie wyniki. Nie byłoby ekscytacji, nie byłoby rozwoju, niepewności, tajemnicy, wątpliwości ani bólu. Wszystko to jest częścią planu. Zasłona to to, co sprawia, że gra życia jest prawdziwa. To to, co pozwala wam nauczyć się kochać w ciemności, ufać niewidzialnemu i odnaleźć drogę, nawet bez mapy, dlatego nie pamiętacie o radzie dusz. Dlatego tak często czujecie się zagubieni. Zasłona została umieszczona z miłości, aby każdy krok był autentyczny. Ale zasłona nie jest doskonała. W niektórych miejscach jest cienka, w snach, w silnych intuicjach i w chwilach głębokiej ciszy czujecie echa swojego prawdziwego pochodzenia. Czujecie tęsknotę za miejscem, którego nie potraficie zlokalizować. Czujecie, że czeka na was coś więcej, niż mogą zobaczyć oczy. Ta tęsknota to poszukiwanie, to wasza dusza próbująca przebić się przez zasłonę, próbująca sobie przypomnieć. I najpiękniejsze jest to, że możecie zacząć rozdzierać tę zasłonę teraz świadomie.
Gdy medytujecie, gdy zwracacie uwagę na subtelne znaki, gdy bez lęku podążacie za swoją intuicją, pojawiają się małe prześwity. Światło tego, kim naprawdę jesteście, zaczyna przenikać. Pamiętaj, że nie jesteś tylko tym ciałem, nie tylko tym imieniem, nie tylko tą historią. Jesteś wiecznością. I nawet jeśli przez chwilę zapomniałeś, nawet jeśli wątpiłeś, twoja esencja nigdy się nie zmieniła. Jest tylko uśpiona, czekając na odpowiedni moment, aby się obudzić. Jeśli czujesz, że jesteś gotowy, by przekroczyć zasłonę zapomnienia i naprawdę żyć celem, który wybrała twoja dusza, zapraszam cię do wyzwania myślenia kwantowego. W ciągu 21 dni zmienisz sposób myślenia, podniesiesz swoją wibrację i uzyskasz dostęp do drzemiącej w tobie mocy. Wiele osób już się obudziło do nowej rzeczywistości i przemieniło swoje życie. Teraz twoja kolej. Link znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Do zobaczenia po drugiej stronie. Etap siódmy. Skok wiary. Narodziny. Po przekroczeniu zasłony zapomnienia, po pozostawieniu za sobą świadomej pamięci wszystkiego, co zaplanowałeś, przybywasz do najodważniejszego momentu w podróży duszy. Anime CEX opisuje ten moment jako prawdziwy skok wiary. Ty, wieczna świadomość pełna mądrości i miłości, zanurzasz się w gęste warstwy fizycznej egzystencji bez gwarancji, bez pewności, bez świadomej pamięci. Tylko czysta ufność, tylko niewidzialny impuls tego, kto wie, że życie jest ścieżką do ekspansji. Ten skok jest być może największym aktem odwagi w całej egzystencji. Opuszczasz ogrom nieskończoności, aby wejść w kruche i wrażliwe ciało. Akceptujesz ograniczenia materii. Akceptujesz ból, strach i stratę. Akceptujesz zapomnienie, kim jesteś, aby przez każde ludzkie doświadczenie móc przypomnieć sobie na nowo. Rodzisz się mały, bezbronny. Oddychasz po raz pierwszy. Płaczesz. Fizyczny świat wita cię, surowy i cudowny zarazem. Ciepło, zimno, dotyk, wszystko jest nowe. Ale w tobie pozostaje coś pradawnego, iskra pamięci. Wczesne dzieciństwo to czas, kiedy dusza wciąż jest bardzo połączona ze swoim źródłem. Małe dzieci opowiadają o poprzednich wcieleniach, rozmawiają z niewidzialnymi przyjaciółmi i mają sny, które wydają się przesłaniami z innych światów. Jednak z czasem zasłona staje się coraz gęstsza. Społeczeństwo narzuca warunki i uczy cię zapominać. A mimo to nigdy nie zapominasz całkowicie. W momentach ciszy, głębokiego bólu, niewytłumaczalnej radości, twoja dusza szepta. Pamięta skok, który wykonałeś, pamięta, dlaczego tu przyszedłeś. A jeśli posłuchasz, choćby przez chwilę poczujesz, że jesteś dokładnie tam, gdzie powinieneś być. Każde wyzwanie, z którym się mierzysz, to szansa na przypomnienie sobie. Każda miłość, którą doświadczasz, to echo wiecznej prawdy. Każdy nowy początek przypomina, że kiedyś byłeś odważny i znów możesz nim być. Teraz weź głęboki oddech.
Poczuj ciężar swojej własnej odwagi. Zgodziłeś się na narodziny. Zgodziłeś się zapomnieć, zgodziłeś się zagrać w najtrudniejszą z gier, żyć jako człowiek i wciąż próbować pamiętać, że jesteś boski. Narodziny to nie tylko początek życia fizycznego, to początek wielkiej przygody duszy, która poszukuje własnego światła. A teraz, gdy to przypominasz sobie, niemożliwe jest, by cofnąć się. Teraz, kiedy zacząłeś się przypominać, pojawia się nieuchronne pytanie. Dlaczego wszystko to było przed nami ukrywane? Jeśli nasza dusza przechodzi przez ten święty proces przed narodzinami, jeśli każde życie ma swój cel, jeśli jesteśmy architektami własnego istnienia, dlaczego uczono nas żyć jak ofiary? Dlaczego dorastaliśmy w przekonaniu, że jesteśmy mali, ograniczeni, niegodni? Odpowiedź jest prosta i brutalna, ponieważ świadome dusze trudno kontrolować. Od zarania cywilizacji ci, którzy sprawują władzę, dostrzegli tę niebezpieczną prawdę. Człowiek, który pamięta swoją prawdziwą naturę, nie zgadza się na manipulację. Nie poddaje się życiu w lęku i nie akceptuje iluzji separacji. Wyobraź sobie ludzkość, w której każdy człowiek wiedziałby, że jest wieczny, że wybrał swoje życie i że jest współtwórcą własnej rzeczywistości. Rządy, religie i instytucje straciłyby możliwość narzucania zasad poprzez strach. Wina, kara i kontrola, narzędzia stosowane przez wieki, po prostu przestałyby działać. Dlatego ta wiedza była ukrywana, nie tylko przez ukrywanie jej samej. Została celowo wykreślona, zniekształcona i zdyskredytowana. Wróg kodeksu to tylko jeden z wielu zakazanych tekstów. Manuskrypty mówiące o podróży duszy były zakazywane, palone i zakopywane w historii. Mistrzowie, którzy próbowali przypomnieć ludziom o ich prawdziwym pochodzeniu, byli prześladowani, wyśmiewani i uciszani. Ale prawda ma swoją siłę, nie da się jej pogrzebać na zawsze. Żyje na marginesach dawnych ksiąg, w przesłaniach snów i w szeptach twojego własnego serca. Czujesz to, prawda? Ten wewnętrzny niepokój to uczucie, że jest coś więcej niż to, co ci opowiedziano, to twoja dusza próbująca wyłamać się ze ściany kłamstw zbudowanej wokół ciebie. Dobra wiadomość jest taka, że nikt nie może zatrzymać przebudzenia twojej duszy. Moc przypomnienia sobie, kim naprawdę jesteś, zawsze była i będzie w tobie. Teraz, mając tę świadomość, masz wybór. Możesz wrócić do snu, tak jak chcą ci, którzy stworzyli zapomnienie, albo możesz ruszyć naprzód, przełamać stare schematy i żyć jako to, czym zawsze byłeś, wieczną, wolną i świadomą istotą.
Teraz, gdy znasz prawdę, która była ukryta, pojawia się kolejne nieuniknione pytanie. Jak zacząć przypominać sobie, kim naprawdę jesteś? Anime CEX mówi, że pamięć duszy nie jest całkowicie wymazana. Pozostaje uśpiona, jak ziarno pod ziemią, czekając na odpowiednie warunki, by zakwitnąć. A takie warunki można stworzyć. Przypominanie sobie, kim jesteś, nie dzieje się w mgnieniu oka. To proces. Im bardziej angażujesz się w określone praktyki i znaki, tym łatwiej jest zerwać zasłonę, by twoje prawdziwe światło mogło się ujawnić. Wszystko zaczyna się od ciszy. Współczesne życie jest hałaśliwe, chaotyczne i pełne rozproszeń. I jest to celowe, bo właśnie w ciszy zaczynasz słyszeć to, co zostało zapomniane. Medytacja, nawet przez kilka minut dziennie, jest jak zapalanie latarni w ciemnościach świadomości. Każdy głęboki oddech, każda chwila uważności przybliża cię do twojej prawdziwej istoty. Potem są sny. Kodeks ujawnia, że podczas snu dusza częściowo uwalnia się od ograniczeń ciała. Sny świadome, doświadczenia poza ciałem, powtarzające się symbole. To wszystko kawałki pamięci twojego prawdziwego pochodzenia, które próbują się z tobą skontaktować. Nie ignoruj swoich snów, zapisuj je, zastanawiaj się nad nim. Pytaj siebie, co moja dusza chce mi przypomnieć? Miałem sny, w których spotykałem osobę, której nigdy wcześniej w tym życiu nie widziałem, ale po przebudzeniu miałem silne uczucie, że znam ją od dawna. Albo sny o domach i miejscach, w których czułem się wyjątkowo dobrze, znajomo, choć nigdy ich wcześniej nie widziałem ani nie odwiedzałem w tym doczesnym życiu. Innym potężnym sposobem jest podążanie za swoją intuicją. Logika została wyniesiona w nowoczesnym świecie jako jedyna wiarygodna droga, ale dusza szepta przez intuicję. Czasem bez widocznego powodu czujesz, że chcesz zmienić swoją drogę, porozmawiać z kimś lub zacząć nowy projekt. Te impulsy, jeśli są czyste i zgodne, nie są przypadkowe. To pamięć duszy w działaniu. I przede wszystkim pamiętaj, nie jesteś sam. Rada dusz twoi duchowi przewodnicy, twoja wyższa esencja. Wszyscy wciąż tu są, czekając, aż zrobisz miejsce na spotkanie. Kiedy szczerze prosisz o pomoc, wszechświat zawsze odpowiada. Przebudzenie to akt odwagi, to krok w stronę wyjścia z autopilota, to odmowa narracji strachu, ograniczeń i winy. To codzienny wybór, by pamiętać. Jestem wieczny, jestem światłem, jestem twórcą mojej rzeczywistości. Nie czekaj, aż świat się zmieni, by zacząć. Nie czekaj, aż wszystko będzie idealne, by działać. Świat zmienia się, gdy ty się zmieniasz, twoje życie kwitnie, gdy decydujesz się zakwitnąć. A jeśli coś w tym, co usłyszałeś, zarezonowało w tobie, wiedz jedno. Twoje przebudzenie już się zaczęło.